Nikt nie chciał być w jego pobliżu. Był odizolowany, skuty łańcuchami, mieszkał w grobowcach. Człowiek, który wydawał się całkowicie stracony, opanowany przez legion demonów. Aż przyszedł Jezus. W Ewangelii Marka 5:8 czytamy: Wyjdź z tego człowieka, duchu nieczysty. Jednym poleceniem Jezus uwolnił tego człowieka, którego wszyscy już porzucili. A po cudzie wydarzyło się coś niezwykłego. Ten, który wcześniej krzyczał i ranił się kamieniami, teraz siedział ubrany przy zdrowych zmysłach u stóp Jezusa. Moc uwalniająca Chrystusa jest prawdziwa. Nieważne, jak głębokie jest więzienie duchowe, On ma władzę nad każdą ciemnością. Ten cud pokazuje, że nikt nie jest tak daleko, by nie mógł zostać odnaleziony. Może znasz kogoś takiego, a może sam potrzebujesz takiego uwolnienia. Jezus wciąż przemienia życie, ale czy wiesz, że On nie uwalniał tylko ciał? W kolejnym filmie zobaczymy, jak uleczył wnętrze zapomnianej kobiety tylko dzięki jednemu dotykowi wiary.